Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w polecajkach niedzielnych. I dzisiaj wiedziona tym, co spotkało mnie na szkoleniu od odcięcia od osoby toksycznej, część psychologiczna w sobotę. Dzisiaj niedziela było szkolenie dotyczące energii. Chciałabym dalej podciągnąć uczestników tego szkolenia i zaproponować książkę wszystkim, bo duży entuzjazm dzisiaj wywołały wszystkie polecenia książek po tym szkoleniu, więc stwierdziłam, że czas najwyższy zacząć polecać Wam książki, które też budowały mnie energetycznie, które też były tym, że zafascynowałam się tym światem poza materią, czyli poza ciałem, poza zmysłem, mózgiem, ale też tym, jak to wszystko energetycznie działa. Moi drodzy, dzisiaj książka, którą przeczytałam 15 lat temu, aż wstyd się przyznać, ale tak, natomiast książka jest jeszcze starsza, bo z 94 roku i wiedziona i pod tytułem, który mnie oczywiście przyciągnął, Praktyczny przewodnik, jak spełniać swoje marzenia. Oczywiście te 15 lat temu marzyłam o tym, żeby te wszystkie moje marzenia, te, które tydzień temu Wam polecałam w marzenia, jak spełniać swoje pragnienia, tam była część bardzo mocno psychologiczna, ale też właśnie tam zaczątek energii. Dzisiaj energia ciąg dalszy, ale już troszeczkę bardziej, troszeczkę tym, jak żyć, jak sobie poradzić, więc oczywiście ten praktyczny przewodnik mnie te 15 lat temu bardzo mocno przyciągnął, a cały tytuł tej książki Siedem duchowych praw sukcesu. Oczywiście też wtedy ten sukces mnie przyciągnął, czyli jak to zdobyć, co zrobić, żebym była wreszcie szczęśliwa. No i książeczka jak na cieniutka, jak na coś, co ma powiedzieć mi o wszystkim, jak to wszystko zdobyć i jak to zrobić. 80 stron tej książki to nieco mało by się wydawało na zakres wiedzy energetyczno-duchowej i wszystkich prawideł, które mogą w świecie rządzić, żeby chcieć być szczęśliwym, móc być szczęśliwym i zdobyć te upragnione marzenia. Niemniej jednak cała sentencja tego, co jest bardzo ważne. Wybrałam specjalnie książkę, która była początkiem mojej drogi, takiej z poszukiwaniem wszystkich praw, rezonansu, przyciągania i tak dalej, czyli jak to zrobić, żeby ten mózg wytworzył dla mnie na przykład dużą ilość pieniędzy, albo szczęście, albo ten wymarzony dom. No i to wszystko w tych rzeczach miałoby się zawrzeć i to zaczęło budzić moją ciekawość. Bardzo pięknie napisana książka przez pana Deepaka Chopra, przepraszam, ciągle to mylę. Więc bardzo fajna książka, autor wielu bestsellerów, Ta książeczka wygląda, oczywiście macie ją na miniaturce. Cudowna, piękna, szybko napisana, szybko się czytająca, ale w zasadzie można by było powiedzieć, że każdą linijkę podkreśliłam w tej książce. Książka się składa z 7 praw, tak jak powiedziałam, i praw, które są zaskakujące. Napisał ją lekarz, napisał ją ktoś, kto pracuje z energiami już teraz, kto bardzo mocno się tym zajmuje, ale też jest kimś ze świata materii namacalnego. Więc lubię takie książki, przemawiają do mnie, jeżeli ktoś jest lekarzem i zna prawa fizyki tej jeszcze dawnej i zna prawa materii, to dla mnie już świadomość, że może porównać te dwa światy. I jeśli wychodzi z tego coś pięknego, to cudownie. Moi drodzy, 7 praw, które mogą zaskoczyć swoją nazwą, bo znamy prawo przyciągania, prawo rezonansu, oczywiście dużo. Natomiast mam wrażenie, że książki pana Chopra są kwintesencją czegoś, co jest bardzo pięknie napisane, a jest początkiem wszystkich praw przyciągania, rezonansu i tak naprawdę mocno, bo w 94 roku, kiedy pan pisał tą książkę, nie zakoniecznie była bardzo jasno i tak dobitnie pokazywana wiedza o fizyce kwantowej. Coś tam były przebłyski, coś tam się działo, pewno w strefach naukowych już dość mocno, ale w takim popularno-naukowych książkach nie zakoniecznie o tym było. Natomiast tutaj <clears throat> pięknie jest to powiedziane. Jest oczywiście 7 praw, których nie będę Wam czytać, ale zaciekawię Was pierwszą z nich, a mianowicie prawo czystej możliwości. No i to jest prawo, które jest cudownością, a mianowicie mówi to, że nie ma ani dobra, ani zła, które do nas przychodzi, tylko jest okoliczność, która do nas przychodzi. I z każdej okoliczności na pewno płynie dobro. Na pewno. Na pewno jest w tym jakaś zasada, która służy nam. Tylko albo chcemy to widzieć, albo nie chcemy tego widzieć, bo nam ego to bardzo mocno zasłania. No i to jest oczywiście informacja dla tych wszystkich, którzy cierpią i się zastanawiają, dlaczego mnie to spotyka, dlaczego tak jest. Proponuję to pierwsze prawo czystej możliwości zobaczyć, przeczytać, zapoznać się. Reszta praw będzie również ciekawa, bo dla tych wszystkich, którzy są po trudnych związkach i próbują znaleźć odpowiedź, sprawiedliwość, trzecie prawo, prawo karmy, czyli prawo przyczyny i skutku, może Was bardzo, ale to bardzo mocno zdziwić, bo nie do nas należy karma. Ta karma przychodzi i ta karma działa. I ta karma, jej zasady są bardzo proste. Najważniejszym sprawy karmy jest to, żeby dbać, co my Co my wpuszczamy do otoczenia, co my dajemy drugiemu człowiekowi. Dokładnie to samo przyciągniemy do siebie. I nie możemy oczywiście powiedzieć, że to, co nas spotyka od osoby, która nas niszczy, która nas męczy, która nas bardzo źle traktuje, to oczywiście my sobie na to zasłużyliśmy. W tej książce przeczytacie dokładnie na tym prawie karmy, że to, co was spotyka, nie jest tym, na co zasłużyliście, tylko to jest, no i tu zamilknę, żebyście wiedzieli, co to jest, żeby was zaciekawić. Ale spotykanie osób trudnych, osób, które was niszczą, które są dla was bardzo niedobre, nie jest tym, o czym myślicie, czyli czy ja sobie zasłużyłem, za jakie grzechy mnie to spotkało. Mogę wam tylko podpowiedzieć, że najważniejszą rzeczą w prawie karmy jest wpuszczanie mimo wszystko cudowności, czyli mimo wszystko na przykład błogosławienie innym ludziom, bo to błogosławienie wróci do was potrojone. Więc mimo trudnych doświadczeń, błogosławienie i mówienie życzę ci wszystkiego dobrego, mimo wszystko idź swoją drogą, nie pozwalam, żebyś mnie krzywdził, krzywdziła, ale idź swoją drogą. Jest piękną kwintesencją prawa karmy. I mam nadzieję, że tyle, żeby was zaciekawić, bo to jest naprawdę przepiękna, krótka esencja tego, co jest w życiu najważniejsze, bo dużo można by pisać, filozofia jest ogromną dziedziną nauki i dużo można by powiedzieć, ale jest to bardzo, bardzo ważne. Zerkam jeszcze, bo ja w tej książce dużo piszę. Szóste prawo, prawo nieprzywiązywania się. Jak myślicie, co to oznacza? Nieprzywiązywania się. No właśnie, pomyślmy. Jest to książka, którą serdecznie polecam, bo naprawdę 80 stron, nawet mniej, bo tam z różnymi dopiskami i propozycjami jest ich trochę mniej. Czyta się ją bardzo pięknie, bardzo wspaniale. Uderza w serce, bo ja na każdej jej stronie zaznaczam tysiące rzeczy, bo są przepiękne. Więc zachęcam Was bardzo serdecznie. To jest taki początek pracy z duchowością, początek pracy ze sobą, początek pracy z tym, jak sobie ułatwić zrozumienie wielu dzisiaj niezrozumiałych dla nas rzeczy, czyli tego, dlaczego tak funkcjonuje, dlaczego jest mi tak ciężko, dlaczego mnie to tak spotyka, dlaczego tak bardzo to ego mnie trzyma, dlaczego to tak boli. Myślę, że dla wszystkich tych, którzy chcą popracować, troszkę poruszyć swoją energię, mam nadzieję, że to pomoże. Moi drodzy, zachęcam bardzo serdecznie i zapraszam do następnych polecajek.